Siema, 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 siema.
Siema, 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 siema. Z tej strony Kurczaczuczki.
Strony kurczaczuczki.
I dzisiaj gramy w Bou Revenge. I tutaj tak, y, mamy boły. I to trzy aż. Zielonego, niebieskiego i różowego. I pierwsze co, to mamy kartony. Musimy tutaj y, dać jakby te meble zbudować, więc budujemy, budujemy.
Ja idę na górze budować i jeszcze pójdę szukać kluczu żółtego.
A, tutaj jest skrzynka, czekaj. Ty poszłeś na dół budować?
Nie, na górze.
A, to ja idę na dół.
I jeszcze pójdę zobaczyć, wiesz co?
Co?
Tutaj na samej górze jest do zbudowania.
Mhm, ej, ej, co to? Nie było słychać. Gdzie tu na dole niby jest do budowania?
Dobra, mam czerwony klucz na, do piwnicy.
Gdzie to jest?
Mam czer...
Gdzie tu jest do budowania niby?
Na samej górze.
Gdzie to jest? Aha, czekaj.
Na samej górze.
Nie.
Tak.
Aha, bo mi pokazało coś dziwnego. Ja nic nie widzę. Czekaj, bo ja, ja nie widzę. Czekaj.
Ja poszłam wszystko zrobić.
What the fuck?
Fajne, że sofki.
Tutaj, dobra. Aha, czy trzeba teraz nakarmić boły? Tak, to nie są poły, tylko boły. Sam twórca tak mówi, więc idziemy je nakarmić. Dobra, tutaj już. O, zielonego pierw.
Wszyscy tu poszli, prawda?
Tak, teraz różowego, niebieskiego nakarm.
Sami.
E, teraz nie, karmimy, żeby mieli równo jedzenia.
Karmimy byle jakich.
To będzie niemiłe, jak komuś damy więcej.
Komu mam dać teraz? Zielonemu.
No. Okej, widzisz.
Teraz różowemu.
Kto chce serek?
Różowemu dajmy.
Niebieski, ej, niebieski. Nie uciekaj ode mnie. Ej! Czemu wywalasz mój ser?
Nie. Bo to zgniły.
Niebieski.
Ma zgniłą pizzę.
Już to wszystko? Okej. Idziemy kupić jedzenie, bo nam brakuje.
Idziemy kupić. Ty już wyszłaś?
No.
Ja nawet nie wiedziałam, gdzie są drzwi.
Okej. O, mamy jedzenie.
Gdzie ty jesteś?
Idziemy je włożyć na dół.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, gdzie jedzenie?
O, jedzonko. Jedzonko.
Okej, idziemy je dać do lodówy. O, ty już to otworzyłeś.
Tak.
Okej. Ile jeszcze tego jedzenia jest?
Ja, zrobię, ja wezmę wszystko, okej? Ja wszystko wezmę.
Czekaj, gdzie to jest? Help. Zapomniałam, gdzie to jest.
Tutaj. Znaczy nie.
O, dobra, już wziąłeś wszystko. Okej,
Ja biorę te wszystkie rzeczy.
okay, no to bierz.
Te do mycia. Jeszcze piłkę będzie trzeba wziąć na samej górze.
No, dawaj, dawaj, czekam.
Już?
A jeszcze piłka na samej górze.
Dawaj!
No to idź ich umyć.
Po co piłka? A co, oni chcą piłkę?
No piłkę też będą chcieli.
No to później weźmiemy piłkę. Niepotrzebna na razie jest.
Ja na razie wszystko już biorę tam na dół.
Nie! No nie!
Dlaczego?
Po co?
Nie wiem.
Jak nie chcą, to im nie dajemy. No idź, daj to do y, lodówki.
Co mam dać do lodówki?
No, tam do lodówki na dół miałeś to zrobić. Dalej tego nie zrobiłeś. A ja czekam i czekam. Powiedziałeś, że to zrobisz.
Skąd ja miałem wiedzieć?
Powiedziałeś nawet, że to zrobisz.
I co musimy zrobić?
Dobra, chodźcie do spania. No, gdzie? Zawsze zapominam, gdzie ich się...
Mogłaś iść za mną.
Zawsze zapominam, gdzie ich się kładzie spać, nie? Znowu zapomniałem. Okej. Mamy zielony, jest. Dobranoc, idziemy spać.
Ktoś puka.
Co? Ktoś puka.
Weź te poły. Weź te poły.
Nie! One śpią.
Może koleżanka do poła.
Dobra. Nie wiem. Zobaczymy. Może pizzę nam dadzą.
I co?
Chcemy pizzę.
I co?
O, koperta. Co to? O, shit! Ej, musimy się chować, czekaj. Dobra, ja wiem, gdzie się schowamy. Na dół, na dół, do tej, do lodówki, bo tam chcą jedzenie.
Ale oni są wszystko! Oni są wszystko!
O nie. Trzeba wziąć to szybko na dół. Szybko bierzemy boły.
Idziemy ich nakarmić na dół.
Ja ci je zrzucam z piętra. Normalnie ci je zrzucam. Pa, jak ja ci je zrzucam. Uuu. O kurde. Co mu się dzieje?
Karmię go na dole.
Czekaj, gdzie jest piłka? Gdzie ty dałeś tą piłkę?
Tam, tam, gdzie się je. Nie tam na dole. Tam w innej kuchni.
Dobra, wiem, wiem, wiem. Masz? Daj go tam. Ja ci go rzuciłam tutaj. Yy, o, jest piłka, jest piłka.
Karmię poła.
Dobra.
Poł jest brudny.
Teraz to nieważne, że on chce jeść. Bierz piłkę. Bierz poła.
O no.
Idę jeszcze po różowego. Trzeba szybko. dziewięćdziesiąt sekund zostało. Okej. Jeszcze trzeba te. Jakby mydło i ten prysznic.
Ja mam tu.
Masz? To już wszystko mamy?
Tak, jest tu.
Wszystko mamy, tak?
Z tą, tą durną piłkę.
O, to to git. Zdążyliśmy.
A nie chowamy ich, prawda?
Mm, schowamy je.
Nic się nie wydarzy.
Do szafy je schowamy.
Nie da się.
Jak się nie da, da się. Przecież nawet nie wiesz, nie grałeś w to.
Aha, wiem.
No jak wiesz? No to wiesz czy nie wiesz?
No wiem, że to nie grałem.
No jak możesz wiedzieć, że nie grałeś? No logiczne chyba, tak?
No on chce spać!
Jak spać?
Nie wiem. Spać chcę.
A, bo już ma wszystko zrobione, tylko trzeba im jeszcze. Tylko ona się nie namydla w ogóle.
On też chce.
Walona jakaś ona jest. Weź ją nam...
Ty zaraz...
O, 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 dobra. I jeszcze trzeba jej tą piłkę dać. O. Gdzie jest piłka?
Tu.
O, daj jej.
Ja umiem tą piłką robić.
Dobra, chowamy te boły.
Boże!
Jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie yy, w komentarzu boły. Po prostu boły.
Ty, musimy się chyba już chować.
Kurde, no ja ich nie, nie, nie dam rady ten.
Ej, bo...
Kurde. Ja już nie zdążę się schować, więc lecę tutaj.
Do szafy!
Tu masz szafę!
Ale a tu poszłem.
Okej, to ja się chowam. Uff, oby mnie nie zjadł, bo, bo, bo już nie zdążyłam się schować do szafy, oby mnie nie zjadł w ogóle.
Co to jest?
Co to jest? Co to rzecz jest? To ma, to ma jakiś nowy... Czy to jest bowlina?
Nie, to nie jest Baulina.
Czy to jest bowlina? Co to jest?
Nie, bo Baulina miała żółty kolor.
Co to za gówno?
Bo to dziewczynka.
No bo ty grałeś w chapter pierwszy.
No.
No. Coś to my grałem w chapter drugi, bo gra, graliśmy już w pierwszy, więc jakby nie chcieliśmy robić całego odcinka.
On sprawdza te wszystkie miejsca, gdzie, gdzie oni, gdzie były wszystkie rzeczy.
Oby nas nie to nic nie nam nie zrobił. Czekamy. Nie, nie, nie! Niech on do nas nie idzie, proszę, nie! Nie! Proszę, proszę, nie. Niech on tam nie wejdzie.
On chyba do tego pokoju nie może wejść.
Proszę. Zjadł nas? Co się stało? Żyjemy!
Co?
Żyjemy, trzeba ich szybko położyć spać. Idź ich połóż spać, już biegnij. A ja jej dam piłkę jakoś. Dobra, daj jej piłkę, a ja ich położę, bo ja nie umiem.
Dobra.
Bo ja nie umiem jej dać tej piłki. Szybko wstaję rano.
Ja już jej dałem, ona tylko chciała raz.
Nowy Mustang, nowy Mustang, coś tam.
Wiesz, jak musisz zrobić tą piłkę? Musisz tymi piłkami ją bić.
Śpiewam to, bo i tak moich filmów nikt nie ogląda.
Smutek. Dobra, ja go położę. Dobra, już nie marnujemy czasu.
A prawda, prawda, że ja mam...
Lecimy, lecimy, lecimy. Dałeś jej tą piłkę?
No, prawda, że ja mam dużo wyświetleń?
Okej. Dobra, weź leć. No. Dobra, y, weź leć. Jak coś, to mój brat się nazywa Wiktor W na YouTubie. Y, promuję go, tak, promuję go. I on ma filmik o katnapie strasznym, przerażającym. I ma shorta, bo filmików on jeszcze nie nagrywa, ale będzie nagrywał. Na razie nie nagrywa. Idziemy spać, uwaga. Uwaga. O, trzeba znaleźć jakiś spray pajęczy, ciekawe gdzie on jest. Dobra, szukamy go.
Może na drzwiach.
Nie no, gdzie na drzwiach? Szukamy. Szukamy, szukamy, szukamy. Mm. Szukamy, szukamy. Jest? Masz? Zdoby... Ej! O nie, on nas nie, nie przegrali. Jest! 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 Fuu.
Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy.
Jest! Wygraliśmy już?
Teraz dawaj jedynkę, dawaj teraz jedynkę.
Wygraliśmy już.
Jedynkę teraz.
Dobra, wygraliśmy całą grę. Ile mam monet? dwieście siedemdziesiąt...
Dawaj jedynkę jeszcze.
Przestań! Mam dwieście siedemdziesiąt pięć monet.
Ja idę grać jedynkę.
U, mam jakiś w ogóle boosta.
Gramy? Jedynkę?
Y, nie, bo już długo trwa odcinek, a jakbyśmy zagrali w jedynkę, to by jeszcze dłużej trwał, więc ja się z wami, my się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Wy, widzimy się w następnym filmie. Pa!